Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami kolejne serie spotkań zarówno w piłkarskiej czwartej, jak i trzeciej lidze. Zaczynamy od zmagań czwartoligowych. Gwardia Koszalin w minionej kolejce zmierzyła się na własnym boisku z Hutnikiem Szczecin. Faworytem wydawała się nasza drużyna, bo była wyżej w tabeli. Jednak Hutnik to zespół, który jest bardzo nieobliczalny, potrafi powalczyć z faworytami i przegrać z outsiderami. Jak było tym razem? Sporo emocji w Koszalinie, aż 6 goli. W wyniku nie zdradzamy, zobaczmy skróty z tego spotkania. Gwardia Koszalin podejmowała Hutnika Szczecin. W 35. kolejce spotkań w piłkarskiej czwartej lidze Gwardia Koszalin w stroje czerwono-niebieskie podejmowała Hutnika Szczecin. Faworytem wydawała się drużyna koszalińska, która na własnym boisku spisuje się znakomicie, a rywal był niżej w klasyfikacji. Od początku ton grze nadawali koszalinianie i szukali swoich okazji do zdobycia bramki. Wiktor Sawicki jednak przegrywa sytuację sam na sam z bramkarzem Hutnika.
Przed chwilą przed fenomenalną sytuacją stanął Wiktor Sawicki.
Jeszcze jedna próba. W ataku koszalinianie już na samym początku szukali okazji do zdobycia bramki. Spore zamieszanie w polu karnym Hutnika, sporo się działo, ale ostatecznie ten strzał był niecelny. Ponownie w ofensywie zespół koszaliński, jest okazja. Kolejna próba Wiktora Sawickiego, tym razem strzał niecelny. Ponownie gospodarze, Miłosz Kozioł, dośrodkowanie w pole karne. Tutaj zamykał akcję Daniel Chyła, ale ten strzał był niecelny. Pierwsza okazja w wykonaniu zespołu szczecińskiego, fatalny błąd Adriana Hartleba i w ten sposób Daniel Korolczyk zdobywa bramkę dla Hutnika. Niespodziewana sytuacja na boisku.
I mamy pierwszą bramkę.
Ten gol nieco podkręcił zespół szczeciński do kolejnych ataków i była kolejna sytuacja, tym razem jednak Adrian Hartleb na posterunku. Ponownie gwardziści szukali odpowiedzi. Niezła akcja, Daniel Chyła, uderzenie niecelne. Ponownie gospodarze. Sporo sytuacji Gwardii. Tym razem jednak świetna interwencja golkipera Hutnika, Fabian Walaszczyk. Rzut wolny dla Gwardii, Myśliński. Jest miejsce, Maciąg. Sawicki. Maciąg, jest okazja. W ostatnim momencie świetna interwencja stopera Hutnika.
Końcówka pierwszej części spotkania, w ataku Hutnik. Jest dośrodkowanie i świetnie tutaj obrońcę wyprzedził Korolczyk i jest bramka na 2-0. Końcówka pierwszej części, Hutnik z dwubramkowym prowadzeniem. Gwardziści jeszcze w pierwszej części mieli jedną okazję. Myśliński z dystansu. Interwencja skuteczna golkipera Hutnika. Przechodzimy do drugiej części spotkania. Cały czas 2-0 prowadzenie zespołu przyjezdnego, a gwardziści ponownie w ataku i szukali okazji do zdobycia pierwszego gola. Jest dośrodkowanie z rzutu rożnego. Jest okazja. Jeszcze jedna próba. Chyła prosto w ręce bramkarza Hutnika. Rzut wolny dla zespołu koszańskiego. Kozioł w pole karne. Spore zamieszanie w polu karnym. Ostatecznie najsprytniejszy okazał się Wiktor Sawicki. I mamy bramkę kontaktową dla zespołu koszańskiego. 64. minuta spotkania.
Strzelcem bramki dla drużyny Gwardii Koszalin Wiktor Sawicki.
Hutnik miał stały fragment gry, próba strzału z dystansu nieudana. W ataku gwardziści ponownie spore zamieszanie. Ostatecznie piłka ląduje poza bramką. Wojciechowski. Jest świetna okazja. Sawicki uderza tak, że bramkarz Hutnika popisał się skuteczną interwencją. Niewykorzystane okazje się mszczą, tradycja piłkarska i porzekadło ponownie. Daniel Wojciechowski, trafienie samobójcze, 73. minuta spotkania i Hutnik niespodziewanie prowadzi 3-1. Goście mieli jeszcze kolejne okazje do tego, żeby podwyższyć przewagę. Strzał niecelny, a tym razem gospodarze w ataku. Chyła. Ponownie sporo się działo w polu karnym Hutnika, ale bez konsekwencji i wynik pozostał bez zmian. Ponownie gwardziści. Dośrodkowanie w pole karne. Maciok uderzenie. O ile gwardziści stracili bramkę samobójczą, to i goście również. Co prawda uderzał Maciąg, ale ostatecznie to obrońca Hutnika wpakował piłkę do siatki.
Jeszcze jedna próba, tym razem nieskuteczna. Nadal jednobramkowe prowadzenie drużyny szczecińskiej. Próba uderzenia zza pola karnego. Jak na razie skutecznie golkiper Hutnika. Jeszcze jedna próba z problemami. Bramkarz drużyny szczecińskiej bez straty gola. Doliczony czas gry, ostatnia akcja, jeszcze wstrzelenie piłki w pole karne w ataku zespół koszaliński. Myśliński zza pola karnego huknął nie do obrony, zasłonięty bramkarz nie miał szans na interwencję i Gwardia zdobywa bramkę na 3-3.
Mam remis w ostatniej minucie, nawet sekundzie spotkania.
To była ostatnia akcja spotkania.
Do remisu doprowadza Mateusz Myśliński.
Arbiter zakończył pojedynek po tym golu i ostatecznie obie drużyny podzieliły się punktami.
Mamy 3-3. Ja dziękuję wszystkim serdecznie za dzisiejszy dzień, za doping.
Mamy duże rozgoryczenie. Walczyliśmy do końca, wiedzieliśmy, że jedziemy do Gwardii, która zawsze jest zespołem, z którym trzeba się liczyć. Wiedzieliśmy, jakich zawodników ma w swoich szeregach. No, skupiliśmy się na tym, żeby popracować bardzo, bardzo tutaj w grze agresywnej. No, czujemy niedosyt. Czujemy niedosyt, tym bardziej, że dwukrotnie prowadziliśmy dwiema bramkami. Chłopcy zostawili mnóstwo zdrowia. No i dla nas taki remis w tym momencie no, jest porażką. Walczyliśmy o każdy centymetr boiska. Były sytuacje, gdzie no nie byliśmy w stanie tak kontrolować. Gwardia to jest doświadczony zespół, walczyli do końca tutaj. No i pech chciał na naszą niekorzyść, że w ostatnim strzale tracimy bramkę. No taki jest sport. Taki jest sport. My się nie czujemy z tego powodu szczęśliwi. Uważam, że za pracę, którą tutaj wykonaliśmy, należały nam się 3 punkty, no ale tak jak już wspomniałem tutaj, piłka robi swoje. Dziękujemy za mecz tutaj naprawdę. Uważam, że stworzyliśmy fajne widowisko. No i czekamy na kolejny sezon.
Nie można być zadowolonym, biorąc pod uwagę fakt, że tak naprawdę jakbyśmy spojrzeli na to spotkanie, ten mecz miał dwa oblicza, pierwsza i druga połowa i przede wszystkim jestem niezadowolony z tej pierwszej połowy. Uważam, że na zbyt dużo pozwoliliśmy gościom, nasze zaangażowanie nie było na najwyższym poziomie, na właściwym poziomie i o to miałem największe pretensje, tak? Tak naprawdę daliśmy no przede wszystkim pierwszy prezent, tak? W postaci bramki na 1-0. Trudno, taka jest piłka, zdarza się, jednak też mieliśmy sytuację ku temu, żeby wyjść na prowadzenie. W dobrej sytuacji znalazł się Wiktor Sawicki przy stanie 0-0 bodajże miał sytuację sam na sam i tak naprawdę mogliśmy dobrze rozpocząć to spotkanie i prowadzić je na naszych warunkach. No tak niestety nie było. Później znowu nasza niefrasobliwość w obronie, bierna postawa, bardzo ambitnie zespół Hutnika wykorzystał sytuację w bocznym sektorze, poszło dośrodkowanie, strzał na 2-0 i tak naprawdę zamknęliśmy pierwszą połowę i ona miała bardzo duży wpływ na wynik końcowy spotkania, uważam. Porozmawialiśmy sobie w szatni i bardzo mocno zwróciłem uwagę na ten poziom zaangażowania, bo to był punkt, powinien być i zawsze punkt wyjścia, jeżeli chodzi o nasze przygotowanie do meczu.
W tej lidze każdy z rywali na nas bardzo mocno się nastawia i my musimy zdawać sobie sprawę, że nasz poziom determinacji jest kluczem tak naprawdę do tego, jak ten mecz będzie przebiegał. Uważam, że w pierwszej połowie ta nasza determinacja była na bardzo niskim poziomie i stąd taki wynik, jaki mamy na koniec. Oczywiście powinienem uszanować, biorąc pod uwagę przebieg meczu i to, że tak naprawdę remis wywalczyliśmy w ostatniej akcji meczu, w ostatniej sekundzie. Ale tak jak powiedziałem, uważam, że takie mecze, nie tylko te spotkanie, musimy rozgrywać w głowach, w pierwszych połowach i to było na pewno kluczowe, jeżeli chodzi o przebieg tego meczu.
Przypomnę, Gwardia Koszalin remisuje starcie z Hutnikiem Szczecin 3-3. Sporo emocji. Do samego końca trwa walka o zwycięstwo albo odrobienie straty, tak jak w przypadku Gwardii, która zdobyła bramkę już na sam koniec spotkania. Zatem remis w Koszalinie. Podsumowanie tego, co się działo w minionej kolejce spotkań w piłkarskiej czwartej lidze, tabela i zapowiedź kolejnej serii spotkań. Wyniki 35. kolejki spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Gwardia remisuje starcie z Hutnikiem 3-3, Wineta rozbiła Dąb 6-0, Flota wygrała z Jeziorakiem 3-0, Wieża wygrała na wyjeździe z Darłowią 3-0, Sokół Karlino przegrywa z Białymi Sądów 1-8, Chemik Police remisuje starcie z MKP Szczecinek 3-3, Rasel Dygowo pokonał Orła Wałcz 3-1, Olimp Gościno wygrywa z Zefirem Wyszewo 3-0 i na Goleniów remisuje starcie z GKS-em Manowo 1-1, Błękitni pokonali Pogoń 4-1. Oto tabela na czele Wineta Wolin z dorobkiem 91 punktów, 89 ma Flota, Gwardia Koszalin na miejscu trzecim, 75 punktów, niżej są Wieża Postomino, Dąb Dębno, Biali Sądów, MKP Szczecinek, Hutnik Szczecin, Chemik Police i Orzeł Wałcz. Dolna część tabeli Olimp Gościno 47 punktów, niżej są Rasel Dygowo i na Goleniów Błękitni Stargard, a także Darłowia Darłowo. W strefie spadkowej Jeziorak Szczecin, GKS Manowo, Sokół Karlino, Pogoń Połczyn Zdrój i Zefir Wyszewo. Program 36. kolejki. Gwardia zmierzy się na wyjeździe z Iną, Hutnik podejmie Winetę, Wieża zmierzy się z Flotą, Dąb z Darłowią, Biali podejmują Rasela, MKP Sokoła, Pogoń zmierzy się z Chemikiem, Orzeł z Olimpem, Jeziorak z Błękitnymi i Zefir z GKS-em Manowo. Te spotkania w najbliższy czwartek. Program 37. weekendowej kolejki. Gwardia Koszalin podejmie Zefira Wyszewo, Wineta zmierzy się z Iną, Flota z Dębem, Błękitni z Wieżą, Biali z Orłem, Rasel podejmuje MKP, Darłowia Hutnika, Chemik Jezioraka, GKS zmierzy się z Olimpem i Sokół z Pogonią. Przechodzimy do zmagań trzecioligowych. Bałtyk Koszalin tym razem mierzył się na wyjeździe z Pogonią 2 Szczecin. Bałtyk walczący o pozostanie na tym szczeblu potrzebował zwycięstwa, choćby punktu w Szczecinie i niewiele brakowało, by ten punkt wywalczył. Bramka Dawida Gruchały-Węsierskiego na 1-1 w 65. minucie, ale końcówka spotkania już zdecydowanie należała do portowców. Pogoń 2 Szczecin wygrywa z Bałtykiem Koszalin 3-1 i Bałtyk nadal jest w trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o rywalizację o pozostanie na tym szczeblu. Zatem w ostatniej kolejce wszystko będzie się decydować, czy nasza drużyna pozostanie na tym szczeblu. Podsumowanie tego, co się działo w miniony weekend, jeżeli chodzi o zmagania trzecioligowe, tabela i zapowiedź kolejnej serii spotkań.
Oto komplet wyników 33. kolejki spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Pogoń 2 Szczecin wygrywa z Bałtykiem Koszalin 3-1. Olimpia Grudziądz wygrała ze Stolemem Gniewino 7-1. Kotwica pokonała KP Starogard 3-0. Sokół Kleczew wygrał ze Świtem 3-1. Błękitni przegrywają z Pogonią Nowe Skalmierzyce 1-4. Zawisza wygrała 4-1 z Bałtykiem Gdynia. GKS Przodkowo pokonał Polonię Środa Wielkopolska 4-0. Jarota Jarocin przegrywa z Kluczewią Stargard 1-3 i punkt za darmo dostała Unia Janikowo. W tabeli prowadzi Olimpia Grudziądz z dorobkiem 77 punktów, 75 ma Kotwica Kołobrzeg. Dalej w tabeli są Unia Janikowo, Sokół Kleczew, Pogoń 2 Szczecin, Pogoń Nowe Skalmierzyce, Świt Szczecin, Zawisza Bydgoszcz i Błękitni Stargard. Dolna część tabeli Polonia ma 43 punkty, niżej są Stolem Gniewino, KP Stargard Gdański, GKS Przodkowo, Bałtyk Gdynia, 33 punkty ma Jarota Jarocin, 32 i strefa spadkowa Bałtyk Koszalin, 23 Kluczewia Stargard, poza klasyfikacją Elana. Program ostatniej kolejki. Bałtyk Koszalin zmierzy się z Błękitnymi Stargard. Tutaj będzie korespondencyjny pojedynek z Jarotą Jarocin, która walczyć będzie z Bałtykiem Gdynia. Świt Szczecin podejmie Olimpię Grudziądz, Stolem Gniewino z Kotwicą Kołobrzeg. Toczy się walka o pierwsze miejsce. Unia Janikowo podejmie Zawiszę Bydgoszcz. Kluczewia Stargard zmierzy się z Sokołem Kleczew. Polonia zmierzy się z Pogonią KP z GKS-em Przodkowo. Pauzować będzie Pogoń Nowe Skalmierzyce. Sporo będzie się działo w Koszalinie na zakończenie sezonu w piłkarskiej trzeciej lidze. Bałtyk Koszalin mierzyć się będzie z Błękitnymi Stargard i korespondencyjnie rywalizować będzie z Jarotą Jarocin. Pozostanie na tym szczeblu. Jarota, przypomnę, walczyć będzie z Bałtykiem Gdynia. No i trudno wskazać na to, co się będzie dziać w tej ostatniej kolejce. Przypomnę, ostatnia kolejka godzina 17, chociaż wszystkie oczy będą zwrócone na Koszalin, na Gdynię, a także na to, co się będzie dziać w meczach o awans, bowiem Olimpia Grudziądz też korespondencyjnie walczyć będzie z Kotwicą Kołobrzeg o to, by zająć pierwsze miejsce w zmaganiach. Także piłkarska trzecia liga w najbliższy weekend zapowiada się emocjonująco, a przypomnę, w czwartej lidze sporo się dzieje, bowiem aż dwie kolejki spotkań, a przecież tutaj jest 20 zespołów i jest o co grać i jeszcze ile grać, bo to jeszcze trochę tego sezonu w czwartej lidze będzie. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Liga Max za tydzień. Do zobaczenia.